Idol z dzieciństwa. Zbigniew Boniek. Drugą połowę poznałem na studiach na warszawskim AWF. Najlepszy tancerz. No myślę, że taki tancerz w cudzysłowie to Piotr Włodarczyk. Za granicą kibicuję, przeciwnie do mojej córki, Realowi Madryt. Trener, którego podziwiam. Bielsa. Pierwsza premia. Grając w takim klubie jak FC Piaseczno, moją pierwszą premię przeznaczyłem na zakup Fiata 126P nowego z salonu. Największy maruda. Dąbroś, sorry, ale wypada na ciebie. Największy modniś. Zbozień. Kultowy tekst z szatni piłkarskiej. No myślę, że to lepiej mądrze stać niż głupio biegać. Pieniądze w skarpecie czy inwestycje? No na razie jestem jeszcze na etapie zarabiania na dobre skarpety. Syn trenera. No jeszcze się nie urodził, na razie mam 3 córki. Przed meczem słucham na razie swojego sztabu. W piłce wkurza mnie dużo bluźnierstw, przekleństw i trochę takiego wulgaryzmu. Moje trenerskie marzenie to usłyszeć hymn Ligi Mistrzów na żywo i najlepiej będąc jeszcze na ławce rezerwowych jako trener. U kobiet najbardziej lubię, jak są ciepłe, delikatne i inteligentne. Kto z piłkarzy, których spotkałem na swojej drodze, zmarnował największy talent? Myślę, że Paweł Sobczak. Piwko po meczu wskazane czy zakazane? Po zwycięskim myślę, że psychologia jest najważniejsza i odpoczynek. Kto z Zagłębia zrobi największą karierę? No myślę, że mogę postawić na Krzysztofa Piątka. Przyjaciel z boiska. Maciej Nuckowski. Gdybym mógł ściągnąć dowolnego piłkarza z Ekstraklasy do Zagłębia, to wziąłbym Michała Pazdana. Piłkarz, z którym kompletnie nie mogłem się dogadać, to straciłem jednak kontakt z Tomkiem Bandrowskim w Jagiellonii. Ulubiony komentator piłkarski. Wojciech Jagoda i jego taki niebanalny język.